To ja witam Państwa ponownie i zapraszam od razu na prognozę pogody. Zobaczmy, czegoż dzisiaj możemy spodziewać się w naszych regionach. A będzie... Ach, to, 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 to co teraz, to, to, to co teraz się dzieje. Nie pada nigdzie, proszę Państwa. Jest troszeczkę chmur. A nieprawda, pada troszeczkę. Ech.
Nie czytałam jeszcze tego podręcznika, ale skoro z dziennikarskiego obowiązku przyszło mi o nim mówić, no to tak przeglądam strona po stronie. O, ponoć mam kamerkę pod stołem, ale chyba gdzieś za daleko. Musiałabym bardzo zniknąć pod stołem, więc Państwo chwilę wybaczą. Być może zniknę. I tu za moment będę mogła Państwu pokazać. O, chyba to to. To proszę mi powiedzieć, czy wszystko tutaj widać, bo będę opowiadać między innymi... Trzymam do góry nogami, no to już, dobrze. Proszę wybaczyć, nie przechodziłam tutaj szkolenia, ale w tej chwili ono następuje. Czy widać mapę? <laughs> Widać mapę.
Zaczęliśmy w ten sposób, a dzisiaj, dzisiaj jest ta kontynuacja. Tak więc zaczynajmy. Magdalena Oszczyk. O, przepraszam, Agnieszka Oszczyk, przepraszam najmocniej.
Agnieszka Oszczyk. Zaczynamy.
Przede wszystkim jest politykiem Prawa i Sprawiedliwości, jest europarlamentarzystą Prawa i Sprawiedliwości, dlatego jego wypowiedzi no, są uważnie słuchane i ta wypowiedź, która padła kilka
Do tego materiału oczywiście w Wydarzeniach dwadzieścia cztery wrócimy.
Po więcej informacji przenosimy się do naszego korespondenta w Berlinie, Cezarego Gmyza. Witaj, Czarku, powiedz, ile według niemieckich szacunków może potrwać odrodzenie populacji ryb w Odrze?
Nie słyszę anteny. Halo, halo? Nie słyszę anteny.
Nie słyszymy się z Czarkiem. Miejmy nadzieję, że uzyskamy łączność z naszym korespondentem. Będziemy mogli wrócić do tych informacji.
Nabieram wdech i wydech, wdech, wydech. I to będzie super dopełnieniem, super elementem do naszego właśnie... Uciekła mi słuchawka.
Nie szkodzi.
A, ale my
Szukam.
To nic, my wszystko
wszystko, my wszystko słyszymy,
Szukam.
widzieliśmy, wszystko słyszeliśmy.
wszystko słyszeliśmy.
Wróciłam.
Tak to jest z ćwiczeniami, trzeba uważać z naszymi mikroportami, tak.
W sobotę poznamy zwycięzcę superpozytywki. Bardzo namawiamy Państwa jeszcze raz do głosowania, szczególnie na naszej
Stronie internetowej. A za mną jakieś młode chłopie o przystojnej twarzy grzebie mi przy pasku.
stronie.
To nawet jest miłe. Co, co mi robisz, chłopczyku?
Kulisy telewizji.
Chodź, pokaż się państwu. Patrz, jak uciekł.
Bardzo Ci dziękujemy za pomoc.
Chciałem państwu przedstawić mojego chłopaka Maćka, ale uciekł.